Co tam, Robert, pijesz?
Jak to mówią, na zdrowie.
Żywiec. Po polsku, na zdrowie. Jak już tego wypijemy, to zawody na pewno wygramy. Na sto procent.
Pokaż tam tą krowę na grillu.
O, trochę tego jest. Starczy.
Uh-oh, oh shit. Wrong pose. That makes Roberta smile for us.
Thank you guys. Okay, Gregory, you need to put your hardware away. We got the battle for the overall.
Pamiętajcie, więcej kalorii, więcej ciężaru i nie ma upierdalania się. Czekolo i Rembo. Czekam na was tutaj. To poćwiczymy razem, hardkorowo tak. Ok? Zobaczymy się za dobry miesiąc więcej. Także jak nie będziecie upierdalać się, to też taki będziecie. Jak będziecie prowadzić dobrą dietę, dobre odżywki, mój ulubiony S N I, bardzo dobry jest. Także urośniecie. Zapraszam oglądać moje nowe odcinki na cybernową stronę suple kropka T V. Także będziemy ra-, ćwiczyć razem hardkorowo, żeby mieć w ręce sześćdziesiąt centymetrów. Także spotkamy się następnym razem. Na razie.